W trakcie spotkania z mediami szóstego maja w starostwie powiatowym w Ropczycach wicestarosta Bernadeta Frysztak poruszyła temat zdalnego nauczania, elektronicznych platform edukacyjnych oraz komunikatorów, dzięki którym realizowana jest podstawa programowa w szkołach.
Proszę Państwa, w naszych placówkach, w szkołach prowadzonych przez powiat, w szkołach ponadpodstawowych, jeszcze ponadgimnazjalnych, prowadzone jest zgodnie z rozporządzeniem Ministra Edukacji Narodowej, prowadzone jest nauczanie zdalne i w tym nauczaniu zdalnym wykorzystywane są różne platformy internetowe, jak również komunikatory, które są używane na co dzień przez młodzież. To umożliwia i bezpośredni kontakt uczniów z nauczycielami, z wychowawcami, z opiekunami i jest to bezpośrednia komunikacja albo przesyłanie zadań, materiałów, które są wykonywane, uzupełniane przez uczniów. Nasza młodzież korzysta z różnych platform i komunikatorów. Najczęstsza jest to platforma Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć z taką aplikacją Teams, jak również jest to aplikacja Classroom i aplikacja Meet. Za pomocą tych narzędzi prowadzone są lekcje online, ale również i wideokonferencje, posiedzenia Rady Pedagogicznej czy spotkania grupowe uczniów w klasach, ale także i spotkania z nauczycielami. Odbywa się przesyłanie materiałów dydaktycznych, a także ocenianie uczniów. Również y, używane są takie narzędzia jak WhatsApp, czy Zoom, Micros-, czy Discord, do, podobnie jak i na komunikatory społecznościowe jak Messenger, czy dziennik elektroniczny, który został wprowadzony we wszystkich placówkach, dla których organem prowadzącym jest powiat. Szkoły też, ponieważ monitorujemy sytuację na bieżąco, korzystają z materiałów dydaktycznych, które są dostępne na różnych platformach elektronicznych, to są e-podręczniki. Mają uczniowie zapewniony bezpośredni kontakt z nauczycielem, z wychowawcą. Jest monitorowana sytuacja, czy uczniowie po prostu logują się na te platformy, czy odpowiadają na polecenia i zaproszenie ze strony nauczycieli do współpracy, do nauki. Oczywiście początki były trudne, związane z przeciążeniem platform, czy związane również i z problemem, jeżeli chodzi o posiadanie narzędzi do pracy. Chodzi o laptopy. Dlatego, jak już wspomniałam, na poprzednim naszym spotkaniu trzydziestego pierwszego marca zareagowaliśmy bardzo szybko, podpisaliśmy umowę Z firmą, która wyposażyła nas w sześćdziesiąt laptopów z oprogramowaniem. Skorzystaliśmy ze środków, który zaproponowało nam ministerstwo, jeżeli chodzi o grant z zdalnej szkoły Polska Cyfrowa. Otrzymaliśmy sto tysięcy złotych. Jako samorząd powiatowy dołożyliśmy do zakupu tychże laptopów z oprogramowaniem ponad czterdzieści dwa tysiące i już od pierwszego kwietnia nasze szkoły otrzymały po dziesięć laptopów i uczniowie mogli korzystać, mogli włączyć się już w taki zorganizowany sposób do zajęć online. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o następne kwestie związane z rozporządzeniami, to od dzisiaj zaczyna funkcjonować poradnia psychologiczno-pedagogiczna, która będzie prowadzić badania dzieci, badania młodzieży z naszego powiatu. Po wcześniejszym zgłoszeniu się poradnia ma swój instruktaż przyjmowania taki, takich uczniów i rodziców. Jest zabezpieczona w środki ochrony osobistej, pracownicy również są zabezpieczeni, od dzisiaj zaczyna funkcjonować. Natomiast do dwudziestego czwartego maja nadal nie będzie funkcjonowało w tradycyjnej formie przedszkole specjalne przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym, dlatego że tutaj bierzemy pod uwagę fakt, że dzieci w tym przedszkolu to uczniowie, to wychowankowie z grupy wysokiego ryzyka, często dzieci z niepełnosprawnością sprzężoną. Czekamy na kolejne, kolejny rozwój sytuacji, rozstrzygnięcia prawne do dwudziestego czwartego maja. W bardzo zorganizowany sposób nasze placówki poradziły sobie z pożegnaniem już absolwentów szkoły, przyszłych maturzystów. Takie spotkania indywidualne odbyły się już w tych placówkach. Dziękujemy absolwentom, dziękujemy uczniom klas maturalnych za to, że kiedyś wybrały nasze szkoły, wybrali nasze szkoły i kontynuowali naukę. Zapewniamy, że egzamin maturalny, jeżeli będzie to możliwe, z uwagi na zaistniałą sytuację, będzie przeprowadzony zgodnie z wymogami sanitarnymi i zapewnimy bezpieczeństwo uczniom, ale również i nauczycielom podczas tego egzaminu. Myślimy, że oczywiście jak najszybciej, znów w związku z zaistniałą sytuacją, także będzie działać ośrodek opieki psychologicznej i psychoterapeutycznej dla dzieci i młodzieży. Przypomnę, że powstał on po wygranym kontrakcie z Narodowym Funduszem Zdrowia, to jest poradnia zozowska, ale istniejąca przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. I myślimy, że Ta sytuacja, kiedy unormuje się i będziemy mogli wrócić do tradycyjnego nauczania, również i poradnia przy specjalnym ośrodku zacznie działać i świadczyć zakontraktowane usługi. Proszę Państwa, z tego miejsca pragnę serdecznie podziękować przede wszystkim nauczycielom, pragnę podziękować jeszcze raz rodzicom, podziękować uczniom, którzy w tej zaistniałej sytuacji niecodziennej, która po raz pierwszy wydarzyła się w naszej rzeczywistości szkolnej, radzą sobie z tą codziennością. Prowadzone są na bieżąco i lekcje, ale również i konsultacje. Prowadzona jest pomoc psychologiczna. Powiem, że również w sposób zdalny pracuje specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy, są dyżury psychologów, dyżury pani psychiatry, jest monitorowany stały kontakt z dziećmi, ale również z ich rodzicami, przesyłane są zadania, linki, karty pracy. To nas cieszy, że jest stały kontakt ze środowiskiem rodziców, że wspomagamy siebie nawzajem. Nauczyciele oczywiście jako grupa zawodowa otrzymała za swoją pracę pełne wynagrodzenie. Dyrekcja szkoły jest zobowiązana do monitorowania zajęć prowadzonych w formie zdalnej. To się odbywa na bieżąco. Także wszystkie działania i z zakresu dydaktyki, ale również wychowania i opieki są prowadzone. Również zapraszam absolwentów klas ósmych do naszych szkół. Tym razem już w tym roku w związku z zaistniałą sytuacją będzie to nabór elektroniczny. Mogą się uczniowie już logować, mogą otrzymać identyfikator, hasło, mogą poznawać i zapoznawać się z ofertą szkół, z kierunkami kształcenia. Także serdecznie zapraszam. Wszystkie informacje są na stronach naszych szkół ponadpodstawowych.